Siemaneczko, ziomeczki, to Kikol dziewięćdziesiąt. Właśnie teraz nagrywam Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Nie jesteśmy na minusie. Yy, jakoś to poprawiłem, bo... Ale zapomniałem, że tamten odcinek mi się nie nagrał. Bo już wszystko pamiętam. Jakby mi się tamten odcinek nagrał, sprawdzę szybko, czy się wszystko nagrywa. Wszystko się nagrywa, więc możemy lecieć yy, dalej. <clears throat> Nasze maszynki są tu. Jedziemy napełnić tam krową do końca. Potem myślę, chyba nie macie za głośno. Nie, nie powinniście mieć. I tak mnie pewnie dobrze słyszycie, bo jestem nawet blisko mikrofonu. No. Więc y, lecimy dalej krówką zawieźć je żarcia i potem lecimy na jakieś pole. Sypuj. Zaraz. Dobra, trochę jest. Więc krową się zawiezie, jeszcze może słomę się zawiezie i potem będzie wszystko gites majonez. Dobra, i zabrane wszystko. Teraz lecimy. Sprawdzę, czy jeszcze raz się wszystko nagrywa. Nagrywa się, więc na spokojnie. Sypaj, sypaj. Ile już ma? Zjeżdża. Fajnie. sześćdziesiąt pięć, więc może jeszcze jedna taka. No potem będzie wszystko git. Jeszcze nikt mi nie napisał, że mam grać realistycznie i, i chyba nie będę. Dobra. Teraz pojedziemy do krów. Będzie git. Aj! Przyczepę. Musiał wyklepać. Dobra, otwórz się. W którą to stronę? To. Okej. Zobaczę szybko, czy się ładuje. Ładuje się spokojnie. Wszystko wejdzie. Odwal się. Dobra. Spadamy szybko zawieźć to krową. Będzie wszystko. I teraz mam nadzieję, że tam sypie wszystko. Nie pół przyczepy.
Ile my mamy krów? No na pewno im to na długo wystarczy. Pięć. No długo im wystarczy, bo po osiem ton to wiadomo. Hmm. Więc długo będą sobie jadły. My za to potem będziemy robić coś innego. Może obornik wywozić, ale nie mam <laughs> to, tego do obornika. To może lepiej, nie? Te cyck tam. Mhm. Okej. Mam nadzieję, że nie słyszycie żadnych szumów. Będę musiał sprawdzić przed odcinkiem. A tu sobie zaparkujemy i lecimy na naszą farmę szybko. Żywopłot. Okej. Hmm. Czym byśmy mogli się zająć? Mamy tam jeszcze kukurydzę. Tamtego chyba koleżki już nie mamy. A nie, bo ja tutaj siałem. A, bo chciałem już mieć przed odcinkiem zasiane. Okej, lecimy szybko. Okej. Nie, ja sobie tam to sam zrobię na spokojnie. Ale z sianiem, może pod koniec jak siania będę, to nagram wam to. I tam jak będzie już odcinek normalny. Okej. Ale on został. Czy do tego pana można kupić mały header do zboża? Raczej duży nawet. A co? Ale oczywiście wypożyczyć na razie. Na razie jakiś duży kombajn wypożyczyć. Chyba za dwa tysiące. To jest V siedemset dwadzieścia, jak dobrze zauważyłem. Czyli to chyba jest ten. Więc szybko pobiegnijmy tam do niego. Się muszę chwilę jeszcze. To nie do tego kurka. Ale okej.
Poczekaj, bo tam znowu coś zostawiłem odpalone. Ja to zawsze muszę wszystko mieć odpalone. Dobra, enter, spacja. No tak, zapomniałem już. A, ręczny spuszczamy. <laughs> Coś to będzie się... To nie pasuje <laughs> do siebie. Bo, bo od New Hollanda do Case'a. <laughs> Header, header New Hollanda, Combine Case. Ja wiem, gdzie jest ta kukurydza, bo ja trochę tutaj pograłem. Właśnie widzieliście tam zasiane trochę, poprzestawiane maszyny. No. Ja takie sobie rzeczy trochę porobiłem. Ale, ale teraz szybko lecimy mucić środkiem. Dobrze, że nie mam wgranych tych samochodów. Całe szczęście. Dobra, zjeżdżamy. To już sobie rozłożę, to też sobie już rozłożę. I teraz to będzie na ten. No. A, zawiesiłem się. Dobra, lecimy. Już nawet nie wiem ile. Nie wiem ile już trwa ten odcinek, bo nie mam stopera, a ja chcę jakieś dziesięć minut albo coś takiego robić filmy. Więc myślę, że tak dwa paski przejdziemy po tym polu. I potem skończę ten odcinek. Nie chcę robić za długiego odcinka, ale też myślę, że to było za krótko, więc może trzy. Ja robię wszystko dla swojej pasji, ja bym dłużej pograł, ale żeby wam się też to spodobało. No.
Napiszcie, czy ile chcecie, piętnaście czy dwadzieścia. Po dziesięć, o kurde. To już by było kozak. No tak to ja nie będę nagrywał godzinnych materiałów, jak tego i tak nikt nie obejrzy. Więc ja wolę jakieś pociąć te odcinki, o, takiego czy coś. Sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. No, źle zrobiłem, ale spokojnie. No, gdzie jesteśmy na kombajnie? Mówię, no. Nie chcę robić tych za długich odcinków, bo wam się nie spodoba, a mi się to spodoba, a mi się potem nie spodoba, że wy nic nie obejrzeliście. No, więc... A, i odcinki będą mieszane, nie będzie tak, że The Forest w poniedziałki. No, tak nie będzie, tylko że będzie właśnie jakoś inaczej. Ale to tak nie powinno być. Tak nie powinno być. Odin Holanda tyle. Pewnie jeszcze krótkie. Prawie takie samo. Pewnie mnie nawet nie słyszycie, więc coś powiem głośniej. Ja sprawdzę, czy mnie słyszycie, bo... Ale słyszycie mnie. Spokojnie. Lisek chytrusek. Wyleciał. No. Więc piszcie, jakie mają być minutowe odcinki, bo to też mnie interesuje. A nie ja sobie nagram godzinny, nikt tego nie obejrzy i potem takie. O, już chyba wiem w następnym odcinku, czym się zajmiemy. No i ziarka, lecimy z tym, bo już mamy kiszonki pełno. Jeszcze będę ją wywoził do biogazowni. To będzie następny temat na następny odcinek. Dobra, jeszcze potem jeden pasek. Ja skończę ten odcinek, bo jak mówiłem, nie chcę robić za długich odcinków. Jeszcze muszę gdzieś jechać.
Dzisiaj jest środa. Właśnie. Ja co nagrywam? Środę, jakby ktoś nie wiedział. Dobra, cofamy. Trochę realizmu będzie, trochę nie. Nie wiem. Dobra, odpalaj tego case'a. I lecimy. <clears throat> Okej. Więc tylko pojadę tam ciągnikiem i tam będzie tak ładnie ustawione wszystko. Myślę, że wam się spodoba. Czy otwórz tą bramę, zanim wyjedzie. Okej. No. O czym bym mógł jeszcze pogadać? No jak widziałem właśnie, to jeden Anglik nagrał pod drugim czy pierwszym odcinkiem Xaverię. Yy, napisał mi, że chyba nie wiem, co on tam napisał, bo ja też tak dobrze nie umiem angielskiego, więc nie wiem. Ale jeden mnie poprosił o suba. Nie daję mu tego suba, bo ja nie jestem chamski. Ja nie jestem taki, że tylko dla widzów. Wiadomo. To jest, to jest, no to jest dla widzów oczywiście, ale na pewno nie, że ja go zasubskrybuję i co? Tak nie będzie. Ja go nie subskrybuję. Więc to jest jakiś Szymek tam. Zaraz zobaczę nawet. W ogóle mnie ja nie będę subskrybował. Bo on mówi sub za sub. Ja nie chcę. Siedmiu subskrybentów. Też suba za suba? Dałem. No. Takie coś to było. A ja nie będę taki. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć. Na